Dobra, wszyscy chyba są. No, ale nie przeklinamy, nie przeklinamy, bo później mogę tego...
Dzieciaku.
Gratulacje, masz permabana, dzieciaczku.
Gratulacje!
Właśnie dostałeś permabana.
Wazzi, wy, wywal go. Wywal mu.
Pierdolę mu. Jaki debil!
Już nie ma, dostał permę. Do widzenia, żegnam na wieki wieków.
U. Amen.
Mam nadzieję, że warto było. I dlatego właśnie nie używam czatu w Fortnite. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!